Psalm sto dziewiętnaście uzdrawia nawet wtedy, gdy ręce lekarzy są otwarte. Drodzy bracia i siostry, jeśli twoje serce jest dziś złamane, a ciało osłabione bólem, nie rozpaczaj. Jest słowo, które jest silniejsze niż diagnoza i imię, które jest wyższe niż jakikolwiek raport lekarza. Dzisiaj zwracamy się do Psalmu sto dziewiętnastu, modlitwy zrodzonej w smutku i cierpieniu, ale prowadzącej do uzdrowienia i odnowy. Otwórzcie serca, Pan jest blisko. Zanim przejdziemy dalej, napisz, z jakiego kraju oglądasz wideo. Miłego słuchania. Tekst psalmu. Błogosławieni nienaganni na drodze, którzy postępują zgodnie z prawem Pana. Błogosławieni, którzy strzegą Jego objawień, którzy szukają Go z całego serca. Nie czynią nieprawości, chodzą Jego drogami. Nakazałeś mi, bym niezłomnie przestrzegał Twoich przykazań. O, gdyby moje ścieżki były ukierunkowane na przestrzeganie Twoich ustaw. Wtedy nie wstydziłbym się patrzeć na wszystkie Twoje przykazania. Chwalę Cię w prawości mego serca, ucząc się sądów Twej sprawiedliwości. Będę przestrzegał Twoich ustaw, nie opuszczaj mnie całkowicie. Jak młodzieniec zachowuje swoją drogę w czystości? Przestrzegając Twego słowa. Z całego serca szukam Ciebie, nie pozwól mi odejść od Twoich przykazań. Ukryłem Twoje słowo w moim sercu, abym nie zgrzeszył przed Tobą. Błogosławiony jesteś, Panie, naucz mnie Twoich ustaw. Ustami moimi głosiłem wszystkie wyroki ust Twoich. Na drogach Twych objawień raduję się jak we wszystkich bogactwach. Rozmyślam nad Twoimi przykazaniami i patrzę na Twoje drogi. Pocieszam się Twoimi ustawami, nie zapominam o Twoim słowie. Nagródź sługę Twego, abym żył i strzegł słowa Twego. Otwórz me oczy, a ujrzę cuda Twego prawa. Jestem obcy na ziemi, nie ukrywaj przede mną swoich przykazań. Jestem wędrowcem na ziemi, nie ukrywaj przede mną swoich przykazań. Ty ujarzmiłeś dumnych, przeklętych, tych, którzy odstępują od Twoich przykazań. Zabierz moją hańbę i wzgardę, bo Twoje objawienia zachowuję. Chociaż książęta siedzą i spiskują przeciwko mnie, Twój sługa rozmyśla nad Twoimi ustawami. Twoje świadectwa są moją pociechą i moimi doradcami. Moi drodzy, ten psalm to nie tylko starożytna poezja. To krzyk duszy człowieka dręczonego bólem, który jednak nie stracił wiary. Kiedy ciało jęczy, a lekarze rozkładają ręce, kiedy noce nie mają końca, a lęki przychodzą falami, wtedy ten psalm staje się duchowym lekarstwem. Nie jest zbiorem zasad. To modlitwa o uzdrowienie, modlitwa nadziei. Spójrz, gdzie zaczyna się psalm. Błogosławieni nienaganni na drodze, którzy postępują zgodnie z prawem Pana.
To przypomnienie, że nawet w cierpieniu możemy być błogosławieni, jeśli nasza ścieżka jest skierowana do Pana. Nie wtedy, gdy wszystko jest w porządku, ale szczególnie w bólu, gdy wybieramy zaufanie zamiast rozpaczy. Psalmista mówi, z całego serca szukam Ciebie. Tak właśnie powinniśmy szukać Boga, zwłaszcza w chorobie. Nie rytualnie, nie męcząco, nie machinalnie. Ale całym naszym sercem. Ponieważ kiedy ciało słabnie, to serce musi zostać wzmocnione. A Słowo Boże, jak lampa, oświetla nawet najciemniejszą salę szpitalną. Ukryłem Twoje słowo w moim sercu, abym nie zgrzeszył przed Tobą. Bracia i siostry, czy wiecie, co jest najgorsze w chorobie? Nie gorączka czy diagnoza. Najgorszą rzeczą jest utrata nadziei i grzech w myślach przeciwko Bogu. Ale kiedy zachowujemy słowo w naszych sercach, ono nas przed tym chroni. Daje nam siłę, by nie szemrać, ale modlić się. Nie gniewać się, ale wierzyć. Otwórz oczy moje, a ujrzę cuda zakonu Twego, jak modli się psalmista. Myślimy o cudzie jako o natychmiastowym uzdrowieniu. Ale często cudem jest spokój umysłu w środku burzy. To wtedy, po łzach, możesz wstać z łóżka i powiedzieć, wciąż Ci dziękuję, Panie. To jest cud wiary. Następnie mówi, jestem obcy na ziemi, nie ukrywaj przede mną swoich przykazań. Wędrowiec, tak, ale nie opuszczony. Wszyscy jesteśmy tymczasowi, ale Boże obietnice są wieczne. A kiedy człowiek trzyma się go, przechodzi przez ucisk jak przez dolinę i wychodzi z niego cały. Może nie bez blizn, ale z nową duszą. Przyjaciele, niech ten psalm będzie dla was wsparciem. Nie tylko go czytajcie, módlcie się nim. Niech każde słowo będzie waszym słowem. Kiedy leżysz w szpitalnym łóżku, recytuj te wersety. Kiedy twoi bliscy cierpią, módl się za nich tym psalmem. Ponieważ nasz Bóg jest nie tylko sędzią, On jest uzdrowicielem. A Jego słowo jest nie tylko dźwiękiem, ale i mocą. Drodzy, teraz, gdy usłyszeliście to słowo, teraz, gdy wasze serca zadrżały na przypomnienie o Bożej wierności, proszę was, nie pozwólcie mu odejść. Nie pozwól wrogowi ukraść ziarna, które Bóg zasiał dziś w twojej duszy. Często szukamy uzdrowienia ciała i zapominamy, że prawdziwe uzdrowienie zaczyna się w duchu. Ból może prowadzić nas do zranienia lub do łaski. Wybór należy do nas. Psalm sto dziewiętnaście to nie tylko wiersz o cierpieniu, to modlitwa nadziei, modlitwa zbawienia, modlitwa, w której głos człowieka, zmęczonego chorobą, wznosi się do nieba, nie umniejszając, ale chwaląc Stwórcę. To jest siła wierzącego, nie wtedy, gdy wszystko jest dobrze, ale wtedy, gdy wszystko się rozpada, on wciąż mówi, błogosławiony jesteś, Panie.
Pomyśl, jak wielu ludzi w obliczu kłopotów odwraca się od Boga, mówiąc, gdzie byłeś, kiedy byłem w kłopocie? A Pan stał obok, wyciągając rękę, ale byli zaślepieni bólem, zatwardziali, by widzieć. Dzisiaj modlę się, aby twoje oczy były otwarte. Aby twoje serce było miękkie. Że nawet jeśli masz łzy w oczach i gorączkę w ciele, nadal będziesz w stanie powiedzieć, należę do Ciebie, Panie. Uzdrów mnie, a będę czysty. Wzmocnij mnie, a wytrwam. Czytamy, w moim sercu ukryłem Twoje słowo. Przyjaciele, co ukrywamy w naszym sercu? Czy jest tam Słowo Boże, czy lęki, urazy, frustracje? Prawdziwe uzdrowienie zaczyna się nie od zastrzyków, ale od przebaczenia. Nie od pigułek, ale od pokuty. Być może przez długi czas nosiłeś w sobie urazę. Może nie wybaczyłeś komuś, kto cię zdradził. I zżera cię to od środka. Choroba nie zawsze jest fizyczna. Czasami ciało boli, ponieważ dusza nie jest uzdrowiona. Bóg mówi, przynieś mi wszystko. Nie tylko swoje łzy, ale także swój ból, swoją ciemność, swoje rany. A ja je uzdrowię. Przypomnij sobie, jak Jezus uzdrawiał ludzi. Nie mówił tylko, bądź zdrów. Mówił, odpuszczają ci się twoje grzechy, a potem, wstań z łóżka i chodź. Wiedział, że serce potrzebuje czystości tak samo, jak kości potrzebują siły. Zwracam się do tych, którzy od dłuższego czasu zmagają się z chorobą. Być może słyszałeś więcej niż jedną diagnozę. Być może twoje ręce opadły, a lekarze rozłożyli ręce. Ale nie Pan. On nie powiedział, już za późno. Nie powiedział, nie jesteś wystarczająco godny. On mówi, zwróć się do mnie, a ja ci odpowiem. Dzisiaj może być ktoś leżący w szpitalnym łóżku, ktoś zalany łzami przed ekranem, ktoś modlący się za ukochaną osobę, która jest w poważnym stanie. Ale nawet w tym bólu jest światło. Nie dlatego, że jest przyjemne, ale dlatego, że może to być miejsce spotkania z Panem. Najprawdziwszym. Najgłębszym. Widziałem ludzi, którym medycyna nie dawała żadnych szans, którzy podnosili się, ponieważ chwytali się Boga jako ostatecznej kotwicy. Widziałem także tych, którzy nie zostali fizycznie uzdrowieni, ale którzy przeszli do następnego świata z taką radością i wiarą, że ich twarze rozjaśniły się jak anioły. Ponieważ zostali uzdrowieni w duchu. Moi drodzy, Słowo Boże nie jest teorią. Ono jest prawdziwą mocą. I dziś jest dostępne dla każdego, kto otworzy swoje serce. Jeśli nie ma w tobie wiary, poproś o nią. Jeśli masz wątpliwości, powiedz o tym Bogu. On cię nie odrzuci. Powie, jak powiedział ojcu chorego chłopca, jeśli możesz uwierzyć, wszystko jest możliwe dla wierzącego.
A mężczyzna wykrzyknął: wierzę, Panie. Pomóż mojemu niedowiarstwu. Bóg przyjmuje nawet wątpiącego, jeśli ten szczerze się do niego zwróci. Uzdrowienie nie zawsze jest chwilą. Czasami jest to podróż. Jest długa, trudna, ale święta. Ponieważ po drodze zbliżasz się do Ojca. Choroba może cię zahartować lub upokorzyć. Jeśli przejdziesz przez nią z Bogiem, nie zniszczy cię, ale przemieni. A kiedy z niej wyjdziesz, nie będziesz już taki sam. Twoje oczy będą widzieć głębiej. Twoje serce będzie biło mocniej. I będziesz świadectwem chwały Bożej. Spójrz na to, co mówi psalmista. Choć książęta siedzą i spiskują przeciwko mnie, twój sługa rozmyśla nad twoimi ustawami. Świat może być przeciwko tobie. Choroba może pojawić się jak cień. Ale ty rozmyślasz o Panu. Pozostajesz wierny. A Pan mówi, wierny w małym, postawię cię nad wieloma. Nie poddawaj się. Módl się psalmem sto dziewiętnastym. Nie jako wyuczony na pamięć tekst, ale jako żywą modlitwę. Tak jakby te słowa były twoje. Ponieważ są twoje. Są twoją pieśnią bólu, ale także nadziei. To twoje nie rozumiem, ale wierzę. To twoje nie widzę, ale nadchodzę. To twoje nie czuję, ale chwalę. A jeśli wyruszysz w tę podróż z Panem, nie tylko zostaniesz uzdrowiony. Odrodzisz się na nowo. Staniesz się świadkiem, który powie innym, byłem na dnie. Ale Bóg mnie wyciągnął. Wierzę, że są wśród nas tacy, którzy otrzymają uzdrowienie. Którzy już je otrzymali. I którzy mogą nie zobaczyć uzdrowienia w sposób, w jaki chcieliby je zobaczyć, ale otrzymają coś więcej, spotkanie z żywym Chrystusem, który wzmacnia, prowadzi, podtrzymuje. A jeśli jesteś na skraju, na krawędzi, na ostatnim oddechu, wiedz, że w tym momencie Pan jest szczególnie blisko. On nie stoi z boku. On jest blisko. Obejmuje cię. Szepcze ci do ucha, jesteś mój. Trzymam cię, kropka. Niech wasze domy będą wypełnione Słowem Bożym. Niech Psalm sto dziewiętnaście rozbrzmiewa w waszych modlitwach. Powtarzajcie go rano, w południe i wieczorem. A zobaczycie, że nawet w najgłębszych nocach świt zacznie się przebijać. Ponieważ nasz Bóg jest wierny. Ponieważ nasz Bóg jest uzdrowicielem. Ponieważ nasz Bóg żyje. Amen. Drodzy chrześcijanie, dziękuję za wysłuchanie do końca. Subskrybujcie kanał, dajcie polubienia, aby promować Słowo Boże i napiszcie w komentarzach swoje przemyślenia na temat tej przypowieści. Podziel się nią z rodziną i przyjaciółmi, a zostaniesz nagrodzony. Błogosławieństwa Bożego i do zobaczenia wkrótce.